No gdzie są te drzwi? No nie mogę wyjść stąd. O, no jak się ciężko na tym F3 lata. Siemanko wszystkim, z tej strony Pitras 126P i jestem no znowu w tym miejscu fajnym, co byłem ostatnio. I w ogóle ogólnie jest fajnie i tak postanowiłem coś przerobić i tak zrobiłem takiego no the fuck, co to jest w ogóle? No tak czy inaczej mamy świąteczny klimat w ogóle, co z tego, że jesteśmy na tropikach, a dokładnie w dżungli, dżunglia, a dżunglia jest taka piękna w sumie i mnie strasznie zacina. Cholera jasna, nic nie rozumiem, ale tak czy inaczej zapomniałem wam ostatnim razem przedstawić czegoś fajnego. Bo, no oczywiście, bo ze mnie jest gałgan. Jezu, nie wiem dlaczego tu w ogóle są budki bambusowe same. Zapomniałem ostatnio pokazać wam jeszcze jednej miejscówki z tego... Jezu, jak ciężko się po tym błocie pływa. Chodzi. Tak czy inaczej, pamiętacie, idź stąd. Pamiętacie, że jest tutaj taki portal, co nie? No, tutaj. A on tepał mnie do góry, tam do samego nieba Netheru, jak to się mówi? Chyba tak, do nieba... No do tej samej górnej warstwy. I tutaj jest taki snifciu snif, jak było ostatnio. No, powiedz. No. No, elo. No, tak czy inaczej nieistotne. I zaraz tutaj szybko wam dam tutaj taki, tepniemy się w takie fajne miejsce, o ile dobrze pamiętam, bo jeżeli będzie takie głupie gafa, to trochę lipa będzie. Jak to było? Tak, tak. Potem będzie 6, 4. No i na końcu będzie minus 117 106. No i właśnie jesteśmy na miejscu i tu jest ten cały, oczywiście ten taki, nie powiem co, taka wieża śmieszna z kupy i mnie strasznie laguje. No i oczywiście portal do Netheru, a w nim, jak mi nie rozwali Minecrafta, no, tak jak mówiłem, takie fajne rzeczy. No ale pamiętacie to jak był kiedyś, to chyba jeszcze było w tym roku, ale już się chyba kończy ten, <laughs> no wiadomo, bo już 2024 będzie. Ale o co chodzi i co to jest? No, to co właśnie widzicie, to są te Trains Ruins. No i tutaj właśnie Odnowił to miejsce. Po swojemu oczywiście. Zbychu jest. O, ale jak zaciąg... O kuźwa. No, takie wniuchy to... O, ja pierdzielę. <laughs> Tak czy inaczej to... <laughs> Co on odwalał? No, teraz wącha normalnie. Pewnie Zbychu, przyznaj się, bąka walnąłeś. I ja się nie pytałem. Nieistotne, tak czy inaczej. <coughs> O Boże. Przepraszam. On odnowił to miejsce. Zostawił te rzeczy. Patrzcie, ile tego jest. No, wszystko tu było. Oczywiście on chciał odnowić to miejsce jakoś, nie wiem. Jak to się mówi na to? Odrestaurować. I tutaj dwóch Adamów jest, albo Andrzejów. No, łuczarzy tak czy inaczej. No i takie fajne łóżko. Nie, tak szczerze, to nawet fajnie wygląda to miejsce. O, tu coś, tu pochodnia została, nie wiem dlaczego. Uuu, no chłopie, no taka prawda, no. Tak czy inaczej. Trochę dziwnie się czuję z tym, że jednak znowu... No, pokazuję wam tego save'a, no ale zapomniałem w sumie dodać, że jednak to też było takie istotne miejsce i nawet, no, żeby takie miejsce było na minus 17 kratce i dodatkowo chciałem wspomnieć, jak chyba w poprzednim odcinku mówiłem, czyli niecały miesiąc temu, że tutaj ten save się zachował, czyli byłem w tym miejscu. Od ostatniego... <laughs> No, byłem w tym zapisany w tym miejscu, gdzie powinien być. Ja myślałem, że będę na spawnie bez itemków i że enzzi będzie miał dostęp do tych itemów. A tu okazuje się taki klops, że wysrało mnie na 17 milionów prawie <laughs> kratek. No i taka kolej rzeczy, no. No dobrze, tak czy inaczej, musimy niestety kliknąć sobie taką spację. Co z tego, że 500 kratek jest od tego miejsca i pewnie źle lecę. No ale no nie wiem właśnie, nie wiem gdzie to jest ta miejscówka i chyba zgubiłem ją. O Boże, tu już jest pustynia, tu takie w ogóle, ta mesa jest strasznie dziwna. Zawsze ta mesa była taka wartościowym miejscem. O, jest wiocha ta pierwsza, tak mi się wydaje. O tak, jest, <laughs> no to na samym... <laughs> No tak, ta akcja też tutaj się pojawiła, o i tam jest 2 metry dalej. Ej. Chyba, o, albo czekaj, mam inny pomysł w sumie. No, tepnie mnie. Czekaj, bo tu, o nie. Faktycznie to zmienia postać rzeczy. Leć! Trzeba lecieć do tamtego portalu.
A on też jest aktywowany. To jest akurat ten, no. O, wiedziałem. I portal mi się zepsuł, oczywiście, no. No nieistotne, tak czy inaczej to chyba tego Andrzeja? Tak, Andrzeja chyba stąd Enziok wyłowił. Nie wiem, dlaczego powiedziałem wyłowił. Ale tak czy inaczej, gdzie to jest? O, tu jest jeszcze jeden. Wiocha. I tutaj na pewno... A może w tej wiosce? W tej wiosce może go zabrał. Dobrze, już wiem, gdzie jestem, bo tu sawanna jest i tu zaraz będzie taki wielka, taka wiecie, wieża obserwacyjna, o ile znajdę taką, bo chyba gdzieś też będzie. Ale znowu nie popieprzyły mi się te <laughs> kierunki. Bo na razie to jest sam... O! Jest! Jest ten znacznik wielki, ten... <laughs> Powiedziałbym brzydkie słowa, ale nie chce mi się, bo jednak... No nie wypada trochę brzydkich słów mówić. A mnie znowu suszy. Ach, woda. Oj. No gdzie to jest? O, tu kolejny jest. No i dżunglia. Jest dżunglia. No i będzie zaraz taki fajny <laughs> renifer. O, oceloty, tutaj te, tutaj jest portal na samym czubku drzewa. No gdzie ten fajny ten enziok? O, jest, ta, o, już jesteśmy na miejscu, już tutaj jest. No. <laughs> Weź pokaż mi jeszcze. Nie wiem w sumie. Ty, a w sumie jakbym miał takiego... O! No teraz to jest idealnie, no. Kurde, no ty, ja tak powinienem zrobić, no. No dobrze, tak czy inaczej. To na dzisiaj już koniec. I miły, no już święta się w sumie zbliżają. Już w tym tygodniu będą święta. Tak więc życzę wam wesołych świąt i tak szczęśliwego nowego roku, ale pewnie jeszcze się pojawi <laughs> jakieś, nie wiem, wideo, bo shorts. Tak czy inaczej, do zobaczenia, cześć i pa pa!